Hola, ja jestem Hubert, jesteście na kanale Hiszpania 360. To, co widzicie za mną, to barokowy kościół świętej Izabeli, z którego ruszają wszystkie najważniejsze procesje obchodów Wielkiego Tygodnia w Saragossie. Tak, to jest odcinek specjalny o Semana Santa. Procesję Wielkiego Tygodnia będę nagrywał przez cały tydzień, więc będzie jeszcze czas opowiedzieć o ich symbolice i o tym, skąd się wzięły. Dzisiaj chciałem skupić się na obchodach Niedzieli Palmowej. To, co pewnie zauważyliście, to podstawowa różnica skupiająca się na palmach. W Polsce mamy zazwyczaj kijek i krepinę albo kłosy żyta i pszenicy ozdobione kwiatami. Tutaj palma to po prostu palma. Pewnie zauważyliście też, że palmy te nie są zielone, tylko białe. Jest to specjalna odmiana, hodowana głównie w miejscowości Elche i jej okolicach. Jest to południe Hiszpanii, prowincja Alicante, i Elche słynie z hodowli palmy i gajów palmowych już od czasów rzymskich. Gaje te dzisiaj są wpisane na listę UNESCO, a głównym produktem eksportowym czy produktem lokalnym tego miasta są właśnie daktyle oraz palma biała używana w trakcie procesji Niedzieli Palmowej. Inną cechą charakterystyczną tych procesji jest fakt, że dzieci dostają takie niewielkie palemki, zazwyczaj tych rozmiarów, które są dużo bardziej ozdobne, są zaplatane, czasem mają formę koszyczka, czasem po prostu są zaplecione w warkocz i na tych palmach ich rodzice i dziadkowie wieszają im najczęściej jakieś żelki, czekoladki, słodycze, czekoladowe jajka i to wszystko znika w trakcie procesji, ponieważ dzieci się tym zajadają.
Inną słodką tradycją związaną z Semana Santa są tak zwane monas, czyli ciasta drożdżowe z jajkiem na twardo w środku. Zwyczaj podarowywania monas wywodzi się już z wieku XV, kiedy to rodzice chrzestni dawali swoim dzieciom słodkie chlebki w zabawnych formach. Pojawienie się jajek z niespodzianką oraz coraz szerszy dostęp do czekolady zmieniają także charakter samych monas. Dzisiaj jajko na twardo coraz częściej zastępowane jest swoim czekoladowym odpowiednikiem, a tradycyjne ciastko ustępuje powoli miejsca bohaterom bajek odlanym z czekolady.
W tym samym czasie dorośli Hiszpanie zajadają się przede wszystkim torrijas, czyli kromkami suchego chleba namoczonymi w jajku oraz mleku, podsmażonymi na patelni, a na koniec posypanymi cukrem oraz cynamonem.
Tak, wiem, że procesje, które będziecie widzieli przez cały ten film, przywodzą wam na myśl przede wszystkim Ku Klux Klan, jednak tutaj są one interpretowane w zupełnie inny sposób. Same procesje w takiej formie, w jakiej znamy je dzisiaj, wywodzą się przede wszystkim z wieku XVI, z okolic wieku XVI i są przepełnione symboliką związaną przede wszystkim z żałobą oraz z pokutą. No i tymi symbolami są m.in. te kobiety ubrane na czarno w koronkach, to chyba symbol, który najłatwiej zinterpretować, ale także kołatki, tambores de pasión, czyli te wszystkie bębny, przede wszystkim te duże basowe bębny, które nazywane są właśnie bębnami męczeństwa. I także te charakterystyczne kaptury. Procesje organizują najczęściej cofradías, czyli bractwa. To są bractwa religijne, które odwołują się, najczęściej parafialne, które odwołują się do tradycji dawnych cechów i bractw miejskich charakterystycznych dla struktury społecznej średniowiecznej Europy. Zazwyczaj nie są one tak stare jak same obchody i procesje. Bardzo dużo bractw powstało już w wieku XX. W Saragossie jest obecnych też kilka z wieku XIX. I to właśnie te bractwa są widoczne w trakcie tych obchodów, jednak nie wszyscy ich członkowie biorą udział w obchodach. Ci, których widzimy, przede wszystkim ci, którzy noszą kaptury, to tak zwani Nazaretanos, czyli Nazaretczycy. Nazwa bierze się od tego, że pierwsze procesje organizowane były tradycyjnie przez bractwa pod wezwaniem Chrystusa z Nazaretu. Jeśli chodzi o same procesje, to każde bractwo ma swoje odpowiednie wezwanie, odpowiedniego patrona, przy czym nie są to najczęściej święci, a są to poszczególne wydarzenia związane z obchodami Wielkiego Tygodnia, przede wszystkim z Drogą Krzyżową, ale nie tylko. Zaraz przeczytam Wam kilka nazw takich konkretnych. To jest kalendarzyk, o którym jeszcze powiem. Kalendarzyk, który opisuje, którędy i w jakie dni będzie przechodziła dana procesja. I jeśli chodzi o konkretnych patronów czy wezwania, pod którymi organizują się te bractwa, to mamy tutaj na przykład Bractwo Zdjęcia z Krzyża i Łez Maryi, albo Bractwo Ukoronowania Cierniem. Także jak widzicie, te bractwa zajmują się konkretnymi elementami drogi krzyżowej i najczęściej figury, które niosą ze sobą w trakcie procesji, odpowiadają właśnie temu konkretnemu elementowi drogi krzyżowej. Sama procesja jest też dosyć skomplikowana pod względem logistycznym, ponieważ te figury najczęściej przedstawiają całe sceny, czasem są to grupy figur, które potrafią ważyć od kilkuset kilogramów do nawet kilku ton.
Część z nich jest ciągnięta na wózkach i wtedy największym wyzwaniem jest zapanowanie nad bezwładnością i wyhamowanie takiego wózka, ponieważ te procesje co chwilę stają. A stają dlatego, że spora część, zwłaszcza tych starszych figur, jest niesiona na barkach Nazaretanos i to właśnie oni są powodem tego zatrzymywania się, ponieważ zazwyczaj wytrzymują od 5 do 10 minut, niosąc taką figurę i całą tą instalację. W dodatku muszą iść w jednym rytmie. To jest jedna z tych ról, jaką pełną bębny, poza tym symbolem żałoby. I bardzo często te bardziej wprawione bractwa starają się jeszcze tak odpowiednio bujać tą całą instalacją, żeby ożywić trochę ruchy tych figur i sprawić wrażenie, że one ożywają. Jest to naprawdę skomplikowane. No i co 10-15 minut następuje przerwa. Jedna część niosących wychodzi, inni za nich wchodzą i wszystko to musi być dobrze skoordynowane. Najczęściej służy też do tego osoba, która idzie przed figurą, a sama platforma, na której jest niesiona figura, posiada zazwyczaj albo taką podkutą laskę, którą ta osoba prowadząca wybija rytm i daje sygnały dotyczące zatrzymania się czy ponownego podniesienia całej instalacji, albo posiada dzwoneczek i dzwoneczek ma tą samą funkcję, jest uderzany i odpowiednie uderzenie w dzwoneczek czy seria uderzeń jest odpowiednią informacją dla tych, którzy niosą figurę. Wszystko to jest jeszcze bardziej skomplikowane, dlatego że proces jest bardzo długi i te procesje tak naprawdę zatrzymują życie w mieście. I tak jak zobaczycie pewnie na niektórych materiałach, w momencie gdy one stają albo zwalniają, bardzo duża część mieszkańców próbuje przejść z jednej strony ulicy na drugą, więc się mieszają z tym całym orszakiem, dochodzi do zamieszania i każdy chce jak najszybciej przebiec albo zrobić jak najlepsze zdjęcie, więc czasem jest trochę zamieszania. W tym roku na przykład w Sewilli doszło do ataku paniki po tym, jak dwie osoby zaczęły biec i kilkaset osób zaczęło po prostu biec i uciekać, nie wiedząc dlaczego. Zobaczyli tylko, że inni biegną. Nawet ci Nazaretanos, którzy są uczestnikami samej procesji, spłoszyli się i też zaczęli uciekać. Doszło do dużego zamieszania. Kilka osób skończyło w szpitalu, gdzieś tam zadeptanych, potrąconych, niektórzy z atakami strachu. Oczywiście jak widzicie takie tłumy na procesjach, można odnieść wrażenie, że Hiszpania jest takim super religijnym krajem. Hiszpania była kiedyś religijna, dzisiaj tak nie jest. Dla bardzo wielu Hiszpanów te obchody to jest po prostu okazja do tego, żeby obejrzeć jakieś wydarzenie, coś ciekawego, coś, co dzieje się tylko raz w roku, a potem spotkać się ze znajomymi i iść do najbliższego baru. O tym, że nie poszczą, przekonacie się pewnie w następnym materiale, w którym będę opowiadał o tapas i w którym właśnie odwiedzałem bary w trakcie Semana Santa.
Oczywiście nie można powiedzieć też, że wszyscy przychodzą tylko na zbiegowisko, czy tylko w ramach atrakcji. Głównie na południu można spotkać duże grupy osób, dla których jest to ważne wydarzenie religijne. No i tam można znaleźć takie momenty, gdzie faktycznie ludzie się wzruszają, płaczą, adorują te figury, które przechodzą. Najbardziej wierzących można też spotkać najczęściej wśród samych Nazaretanos, czyli tych członków Cofradías, którzy niosą te figury lub im towarzyszą z bębnami i z trąbkami. No, w tym przypadku kosztuje ich to dużo czasu, dużo przygotowań, ale też pieniądze, bo najczęściej wpłacają oni ofiary. I tutaj ofiary bardzo często są ustalane przez same cofradías i są najczęściej w wysokości kilkudziesięciu euro. To też zależy od każdej cofradia. Bardziej znana na pewno żąda wyższej ofiary, mniej znane czy takie bardziej skromne, niższej ofiary. Ale także wśród tych osób, które deklarują się jako wierzące i dla których jest to ważny element ich tożsamości kulturowej czy religijnej, można znaleźć tak zwanych postureros, czyli takich pozerów. W tym roku rekordy popularności na YouTubie bił film, w którym jego twórcy zrobili taką sondę uliczną w Sewilli, czyli w jednym z miast, gdzie ten kult maryjny jest najsilniejszy i gdzie obchody Wielkiego Tygodnia są takie najbardziej okazałe, najbardziej pompatyczne. I tam wśród osób, które zadeklarowały się jako wierzący, praktykujący katolicy, dla których jest to ważne święto, zrobiono sondę, w trakcie której wykazali się oni, delikatnie mówiąc, nieznajomością podstawowych faktów z dekalogu. Jak ich pytano o to, jak się przygotowują do obchodów Wielkiego Tygodnia, to bardzo często mówili o tym, że trzeba dobrać, dziewczyny mówili, że trzeba dobrać odpowiednią sukienkę, chłopacy mówili, że trzeba wypastować buty. Także temat tego postureo też jest taki dyskusyjny i oczywiście są ludzie głęboko wierzący, ale są też ludzie, którzy po prostu traktują to jako część swojego wizerunku. Idą, żeby sąsiad widział i żeby inni widzieli. Innym takim przykładem postureo wśród samych bractw, najczęściej takim przywoływanym jest właśnie przykład Antonio Banderasa, który też zawsze w Maladze ze swoją cofradías chodzi i nosi na swoich barkach Maryśkę i najgłośniej śpiewa i zawsze jest bardzo zauważalny i wie, że wszystkie kamery skupiają się wtedy na nim. Kolejną kwestią, która pokazuje, że obchody Wielkiego Tygodnia w Hiszpanii nie są już stricte religijne, <clears throat> jest problem finansowania, czy kwestia finansowania tych obchodów. Nie udało mi się znaleźć jednego globalnego opracowania tego tematu, ponieważ podobnie jak wszystkie inne tematy związane z kościołem, państwem i pieniędzmi, raczej brakuje tam trochę transparencji.
I nie ma jakichś opracowań ogólnokrajowych. Opierałem się raczej na artykułach z lokalnych gazet i z prasy krajowej dotyczących właśnie organizacji tych obchodów. No i <clears throat> oficjalnie Hiszpania jest krajem niezależnym od kościoła, krajem laickim. Natomiast te obchody są finansowane. Są finansowane głównie dlatego, że bardzo wiele z tych procesji jest wpisanych na listę dziedzictwa kulturowego, czy to krajowego, czy międzynarodowego. I Ministerstwo Kultury, Sportu i Turystyki, bo ono jest połączone, a także jakieś wydziały w niższych szczeblach administracji, w administracji regionalnej czy miejskiej, dotują te obchody, zazwyczaj powołując się właśnie na kwestie kulturowe. Ale to jest tak naprawdę wersja oficjalna. Większość z tych organizacji i z administracji wie o tym, że te obchody przyciągają po prostu turystów i są w stanie położyć na stół dziesiątki tysięcy euro tylko po to, żeby te obchody się odbyły i żeby były jak najbardziej atrakcyjne, żeby na następny rok też przyciągnąć turystów. Czytałem na przykład, że bodajże ostatniego roku, ale nie jestem pewien, w Ferrol na północy Hiszpanii ta Rada Bractw postawiła ratuszowi ultimatum, że jeśli nie dostanie takiej i takiej ilości pieniędzy, nie będzie w stanie godnie uczcić Jezusa i po prostu nie wyjdzie i nie zorganizuje procesji. No, co to oznacza? Oznacza to tyle. Nie będzie procesji, nie przyjadą turyści. I wszyscy są tego świadomi. <clears throat> Inną taką formą wspierania tych procesji przez władze lokalne jest też oczywiście dawanie różnych zniżek czy ustępstw ze strony ratuszy miejskich. I tutaj chyba taki najbardziej znany przykład, najbardziej dyskusyjny przykład to jest Sewilla, gdzie znalazłem artykuł, który obliczał, ile biskup Sewilli właśnie za pośrednictwem tych bractw, które mu podlegają, tej Rady Bractw, zyskuje na obchodach. I tam myk wyglądał w ten sposób, że miasto za naprawdę niewielkie pieniądze udostępniało ulice i place bractwom, które stawiały na nich siedzenia i można było sobie wykupić abonament na miejsce siedzące w miejscach, przez które przechodziła większość najważniejszych procesji. I w ten sposób biskupstwo zarabiało krocie, ponieważ te ceny wahały się od kilkudziesięciu euro w mniej ważnych miejscach do kilkuset euro w najbardziej prestiżowych miejscach. Obliczono, że Kościół może na tym procederze zarabiać około 2 milionów euro w przeciągu tego tygodnia.
w trakcie którego przez miasto przechodzą procesje. Tak więc jak widzicie, nie jest to kwestia czysto religijna, dochodzi tutaj ekonomia, dochodzi tutaj turystyka. I tak to jest też przez wielu mieszkańców Hiszpanii, przez wielu Hiszpanów i przez władze traktowane. Oczywiście nikt nie powie o tym wprost, że robimy procesję, żeby przyjechali turyści. Tutaj się odwołują właśnie do dziedzictwa kulturowego, do podtrzymywania tradycji i utrzymywania tej separacji między państwem a kościołem, ale obie strony, zarówno cofradías, jak i lokalna administracja są świadome tego, że jest to po prostu kolejna atrakcja, która ściąga do Hiszpanii turystów. I jednym z takich najlepszych dowodów na to, jak wygląda to finansowanie, czy ta współpraca i tego, jak bardzo świadomi są wszyscy tych kwestii finansowych, jest to, że kalendarzyki, o którym już wspomniałem, te, które omawiają procesję, omawiają procesję, omawiają procesję, omawiają tradycję, omawiają historię tych grup, ich ubiór, są bardzo często wydawane, tak jak ten na przykład, przez miasto, przez Wydział Turystyki Miasta, albo przez sieć sklepów, które są otwarte, głównie piekarni, które są otwarte w trakcie Wielkiego Tygodnia, podczas gdy inne sklepy są zamknięte, albo przez jakieś stowarzyszenia kupców przy danej ulicy, tak jak ten, który jest najgrubszy i zawiera przy okazji oprócz mapek i tych zdjęć masę reklam. Także, tak jak już Wam wspominałem, wszystko jest też po prostu olbrzymim magnesem na turystów. Kwestie związane z obchodami Wielkiego Tygodnia i cała ta otoczka kulturowa związana z procesjami przeszły już do kultury popularnej i właściwie też kontrkultury i ruchów protestu. W Murcji kiedyś odbyła się manifestacja feministyczna, która protestowała przeciwko językowi, w jaki Kościół odnosił się do kobiety i polityki Kościoła wobec kobiety, a przede wszystkim nacisków ze strony Kościoła na delegalizację prawa do aborcji. Tam patronką i figurą niesioną w ramach procesji była Santissimo Coño Insumiso, czyli Przenajświętsza Cipka Nieposłuszna. W innym przypadku jeden z niezależnych związków zawodowych zorganizował drogę krzyżową i pogrzeb kodeksu pracy, to przy okazji ostatnich cięć i reformy prawa pracy. W jednym z programów, jednym z najpopularniejszych programów publicystyczno-satyrycznych, co roku odbywają się też procesje ku czci Luisa Bárcenasa, czyli człowieka numer jeden, który zarządzał kontami Partido Popular, partii rządzącej, która biła tutaj mistrzostwa świata, jeśli chodzi o korupcję, i dzięki właśnie Partido Popular codziennie media miały o czym mówić.
Jeśli już byliście albo wybieracie się na obchody Semana Santa w Hiszpanii, warto odwiedzić więcej niż jedno miasto albo przyjechać tutaj więcej niż jeden raz, odwiedzić więcej niż jeden region, ponieważ wszystkie te procesje związane są z lokalnymi tradycjami i mają swoje lokalne odmiany. I tak na przykład najbardziej znane, najbardziej pompatyczne, najbardziej okazałe obchody to oczywiście Sevilla, ale tam zadepczą was turyści. Znana jest też Malaga i generalnie Andaluzja, ale na przykład w Kastylii obchody te są dużo skromniejsze i cichsze, a na przykład w Saragossie, gdzie wpisana na listę dziedzictwa kulturowego procesja Wielkiego Piątku gromadzi około 15 tysięcy uczestników i największą ilość bębnów, jest to jedna z najgłośniejszych procesji. Tak więc te różnice są znaczne i warto zobaczyć je na żywo. Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to byłoby na tyle. Bardzo dziękuję Wam za Waszą uwagę. Wiem, że moje odcinki są dłuższe niż standardowe odcinki na YouTubie, na innych kanałach, dlatego bardzo dziękuję Wam za Waszą cierpliwość. Zostawiam Was z telegraficznym skrótem tej największej procesji Wielkiego Piątku w Saragossie. Jak wiecie, macie możliwość zostawienia subskrypcji, łapki w górę, ale przede wszystkim chciałem Was poprosić o komentarze i o to, żebyście opisali swoje doświadczenia z Semana Santa, jeśli tutaj już byliście, żebyście dodali swoje komentarze, opinie. Może ktoś z Was ma jakieś pytania, na wszystkie bardzo chętnie odpowiem. Creo que hemos terminado, así que hasta la próxima.